Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was premierę wznowienie krzyżówki XXL. Krzyżówka jest za 10 zł. Stopnie chyba te same, co były od 10 do 150 tysięcy. Na dziś mam 3 sztuki. Zostawiłam po jednej linii. Wkład 30 zł oczywiście. Pierwsza jest z numerkiem 7. W bonusie mamy Lucyna. Pozdrawiam wszystkie Lucynki. I lecimy dalej. Troszkę bardziej. Może za bardzo. O tak. Dobra, i szukamy. Szukamy dalej W. W bonusie nie ma. W, W. Drugiej. Ok. Kolejna to M. Drugiej. I trzecia. Chyba tyle. Kolejna to A. Mamy w bonusie. A. Tu mamy pierwsze słowo Ewa. Pozdrawiam wszystkie Ewy. Tu mamy drugie Fuga. I to na tyle. O tak. O. W drugiej mamy pierwsze Rafa i drugie Ada. I trzecie mamy pierwsze Jar, drugie Adam.
I to na tyle. Lecimy dalej. Kolejna to I. Dobra. I w ostatniej. Dobra. Kolejna to Z. Bonusu nie będzie już. Z mamy tutaj. Chyba, a jeszcze jedno tutaj. Dobra. Mamy tutaj Z. I w ostatniej 2. Ok. I ostatnia V. V. V było tutaj, ale to nam nic nie daje, bo L nie było. Było razy 2. W bonusie 5000, a kontrolne BCE, czyli pusto. Druga z numerkiem 9 i tutaj utworzył się nam w pierwszej jeden wyraz udo, w bonusie etiuda. I szukamy dalej K. Mamy tutaj drugi Bóg. Mamy K. Tu jeszcze jedno. Drugiej mamy oko, pierwszy. Dobra. I ostatnia.
Ok, chyba tyle. Kolejna to Z. Bonusie nie ma. Z, Z i w ostatniej tylko jedno. Ok. Kolejna to I. Mamy w bonusie. Brakuje A. I szukamy I. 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 W ostatniej mamy epitet pierwsze. I lecimy dalej. H. Tu mamy jedno. W drugiej nie widzę. W trzeciej mamy jedno. Przedostatnia S. Mamy tu S i tutaj E było. Dobra. S. Tylko jedno widzę. Mamy tutaj S. Tu mamy drugie set. I więcej nie widzę. I ostatnia R, czyli bonusu nie będzie. A R mamy tutaj, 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 ale tu kończymy z dwoma. W drugiej R, R, R. W drugiej wychodzi, że z jednym, a trzecia Trzeciej również 2. I byłoby razy 2. Bonusie 50 zł, a kontrolne TR. I ostatnia, <coughs> przepraszam, w bonusie Neolit z numerkiem 12. I szukamy E. Mamy w bonusie. E. Jeszcze tu E, dobra. I tu jeszcze E. Ok. Kolejna to O. Mamy w bonusie O. Mamy tutaj pierwsze ciasto, pierwsze słowo. I lecimy dalej. W ostatniej mamy już jedno batik, ale więcej o nie widzę, dobra. Kolejna to D. D, więcej nie widzę. W drugiej mamy drugie AD. I w trzeciej mamy tutaj D. I tylko jedno. Kolejna to P. Mamy tutaj pierwszy piec. Drugiej.
I w trzeciej nic. Kolejne to Z. Mamy tutaj Z, tutaj i tutaj. W drugiej tylko jedno i w trzeciej. I to chyba na tyle. I ostatnia N. Zbrakło L w bonusie. Szukamy N. Tu mamy kolejne ekumenizm, to jest drugie. Drugie i na dwóch kończymy. W drugiej. W drugiej również dwa i trzecia. Mamy tutaj Wincenty. To jest drugie, czyli w drugiej również dwa razy 3, 20 zł, a kontrolne R, T, czyli dzisiaj na wkładu 30 mamy minus 30. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!